Witajcie w kolejnym magazynie Abonenta Vectry. Dziś z kamerą przyjechaliśmy do niestety nieco deszczowego Ostrowca Świętokrzyskiego. Zazwyczaj na początku każdego magazynu staramy się pokazać Wam coś, co jest charakterystyczne dla danej miejscowości, ale tym razem jest nieco inaczej, bo jesteśmy przy paczkomacie InPost w Ostrowcu Świętokrzyskim, czyli przy jednym z wielu takich paczkomatów w całym kraju i już wyjaśniamy dlaczego. Za pośrednictwem właśnie paczkomatów InPost abonenci Vectry mogą teraz bezpłatnie, co bardzo ważne, zwrócić Vectrze urządzenia abonenckie. Już wyjaśniam, jak to zrobić. Należy wejść na stronę internetową w w w kropka vectra kropka p l zwrot sprzętu i wypełnić dostępny na tej stronie formularz. Abonent zostanie poproszony o podanie między innymi danych osobowych wraz z numerem dokumentu tożsamości, adresu oraz danymi do kontaktu, takich jak numer telefonu czy adres e-mail. Na podany adres mailowy, a także es em esem abonent otrzyma kod, który powinien sobie zapisać. Następnie posiadacz kodu udaje się ze spakowanym urządzeniem do paczkomatu InPost i podaje kod. Po otwarciu drzwi do skrzynki należy umieścić w niej urządzenie. Jeżeli zdarzy się tak, że otwarta skrzynka będzie za mała, bądźmy spokojni. Istnieje możliwość wybrania innej szuflady. Każde urządzenie wysłane w ten sposób trafi do Centrum Zwrotów Urządzeń Abonenckich Vectry. W O T to już stała rubryka w naszym magazynie. Sprawdźmy, co będzie się działo w tym miesiącu. Jako że w marcu przypada Święto Kobiet, Vectra W O T również celebruje ten wyjątkowy dzień. ósmego marca w bibliotece W O T pojawi się specjalny katalog W O T jest kobietą, a w nim będzie można sprawdzić, czy Kopernik była kobietą, czy kobieta komik jest zabawniejsza od mężczyzny komika, jak radzą sobie kobiety w kosmosie. Na te pytania i wiele innych postara się odpowiedzieć Vectra W O T.
Teraz w Vectra W O T. Filmy w najlepszej cyfrowej jakości. Gwiazdy prosto z Hollywood. Nowości prosto z kina. Kiedy tylko masz na to ochotę. Po prostu wciśnij W O T na pilocie. Vectra W O T. Prosty wybór.
Ten obraz już przeszedł do historii nie tylko polskiej kinematografii. Ida Pawła Pawlikowskiego jest pierwszym polskim filmem nagrodzonym przez Amerykańską Akademię Filmową. Ogromne gratulacje. To obowiązkowa pozycja w Vectra W O T, zatem jeśli ktoś jeszcze nie oglądał tej oscarowej produkcji, niech koniecznie wciśnie W O T na pilocie.
VECTRA W O D to również setki programów dostępnych zupełnie za darmo. Jeśli do tej pory nie zdecydowałeś się skorzystać z VECTRA W O D w obawie przed zwiększeniem rachunku, nic bardziej mylnego. Sprawdź, jak przyjemnie możesz spędzić wolny czas przed T V, oglądając Gorączkę Złota z Discovery Channel, bajki z kanału Mini, Mini Plus i Nickelodeon, czy filmy z Ale Kino Plus w wybranym przez Ciebie czasie bez dodatkowych opłat. Z tej bogatej oferty możesz korzystać po wciśnięciu W O D na pilocie i wybraniu katalogu Darmowe. Przełam lody z VECTRA W O D. A teraz w magazynie chcemy przedstawić Wam Tomka. Mamy nadzieję, że go polubicie. Tomek to bohater nowej kampanii Vectry dotyczącej internetu. Kampania na dobre rozkręci się w kwietniu, a my oczywiście będziemy o niej Was informować. Tymczasem poznajcie Tomka.
Oto Tomek. Lewa ręka Tomka w całości należy do Tomka. To niezwykle pracowita kończyna i dzięki niej Tomek prowadzi życie zwykłego piegowatego trzynastolatka. Co do prawej ręki Tomka, ta należy do pogromcy smoków znanego jako Shogun Destroyer, do domowego chemika i do największego ciacha w szóstej B. Dla Tomka wybór jest prosty. Internet sto megabitów z telewizją już za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A ty co wybierasz? VECTRA. Prosty wybór. sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Aparaty Fujifilm to główne nagrody w konkursie z mecenasem miesiąca.
Kanał trzynasta ulica i mecenas miesiąca marca VECTRA prezentuje nowy serial kryminalny Świadkowie.
Tym razem sponsorem jest kanał trzynasta ulica. Do wygrania są także gadżety stacji trzynasta ulica.
Czy dwoje policjantów rozwikła tajemnicę i złapie psychopatę, który wykopuje ciała zmarłych?
Zainteresowani? Zachęcamy do wzięcia udziału. Zasady konkursu dostępne są na stronie vectra kropka p l, tam także wyniki poprzednich konkursów.
Premiera dwóch pierwszych odcinków już dwudziestego marca na kanale trzynasta ulica. Już teraz weź udział w konkursie. Wejdź na stronę vectra kropka p l i odpowiedz na pytania. Do wygrania aparaty fotograficzne i gadżety kanału trzynasta ulica.
Internet w Vectrze to usługa ciesząca się ogromną popularnością w Ostrowcu Świętokrzyskim. Za chwilę zabierzemy Was na krótki spacer po samym mieście, ale na początku odwiedzamy tutejsze biuro obsługi klienta, które mieści się na osiedlu Ogrody siedem F. Każdego dnia przychodzi tu kilkadziesiąt osób, pytają o oferty, wyjaśniają kwestie dotyczące rachunków.
Mamy dużo klientów, nie tylko zainteresowanych naszymi nowymi usługami, czy też zmianami w pakietach, jakie już posiadają, ale w celu wyjaśnienia wszelkich spraw związanych z płatnościami, z zmianami osobowymi.
W Ostrowcu Świętokrzyskim klienci lubią paczki. To połączenie kilku usług zawsze się opłaca.
Największym zainteresowaniem cieszą się oferty składające się z kilku usług. Ze względu na oszczędności w op-, w opłatach abonamentowych, dlatego że tak każdy abonent, który posiada minimum dwie usługi, zawsze płaci taniej.
Po wizycie w biurze obsługi klienta wyruszamy na miasto. Nad Ostrowcem góruje kolegiata świętego Michała Archanioła z początku siedemnastego wieku. Miasto położone jest w województwie świętokrzyskim nad rzeką Kamienną. Sporo tu miejsc zachęcających do wędrówek, nawet w pochmurne dni.
Warto zwrócić uwagę na architekturę. To gmach Poczty Polskiej powstał w latach dwudziestych dwudziestego wieku, a to z kolei Pałac Wielkopolskich z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Obecnie mieści się tu Muzeum Historyczno-Archeologiczne. Pałac Wielkopolskich położony jest w tej samej dzielnicy co dawna cukrownia Częstocice, która była pierwszą cukrownią w Królestwie Polskim. Teraz prowadzona jest tu produkcja wapna palonego dla przemysłu hutniczego, bo Ostrowiec jest ośrodkiem właśnie przemysłu hutniczego. Dawne budynki huty sprawiają niepowtarzalne wrażenie. W czasach świetności huta zatrudniała siedemnaście tysięcy osób. Obecnie produkcja w ostrowieckiej hucie prowadzona jest oczywiście na nieco mniejszą skalę. I to już wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym magazynie Abonenta Vectry.